Hej, cześć, siemano, ponownie. Ta sama koszulka, bo po co się przebierać? Po co się przebierać, jak można śmierdzieć? Ja bym mnie przypierdolił teraz, nie? Bo patrz. Patrz. Jednym strzałem i kurwa łeb by mi jej rozjebał. Ten tęgiej suki łeb by pękł. Czekaj, a może bym spróbował? A może jednak nie? Pizdo, na chuj się kurwa kołyszesz. Dawno to jest, nie grałem i kurwa... No nie jebnę jej. Patrz. O kurwa, to bym jebnął ją, no. Nic nie widziałaś. Ona trochę jak mój kot, kurwa.
Damn it. Out of ammo.
O kurwa. No kurwa. Ej, no serio? Chodź tu. No kurwa. Jak to nie można jej jebnąć? Ej, to nie fair. Ja wam pierdolnąć nie mogę, a wy mi już możecie? Ada, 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 ada. Kurwa mać, no, czekaj. Jebana. Bo nie trafiłem, gdybym kurwa trafił tym jednym nabojem. A to i tak nic nie da. Kurwa, czekaj. Kurwa, trochę za mało nabojów, no. Nie da rady jakoś ucheftać? Ty, czekaj, coś da radę ucheftać. Ile mam teraz? Mam razem 6. Dobra, czekaj, z 6 już coś ugram. Patrz, tu jeden idzie. Jakby tak dobrze mu przypierdolić. Czekaj, czekaj, czekaj. Widziałeś to? Widziałeś to? Pa. Złaź. Weź soku. Teraz jeszcze ją najebiemy. Patrz. Patrz, widziałeś to? Na strzała jej. Ale headshota dostała. Się kurwa, suka obsrała.
Looks like I need some sort of device to get this open. Maybe one of those weapons O'Neill mentioned before.
To ty, poczekaj. Kurwa, to było trzeba chłopa pomakać po dupie.
Kurwa i tyle?
Looks like I need some sort of device to get this open. Maybe one of those weapons O'Neill mentioned before.
Co to kurwa znaczy? Okej. Kurwa, co to znaczy? Gdzie ja ją znajdę? Czekaj. No i... Ej, stój, kurwa, trzy, stój.
2,000 years later.
Ale chujoza, bo nie mamy kurwa kuszy, a nie wiem, gdzie kusza jest. O kurwa. Kuko. No pizda mi łeb rozjebie, no. Tak. Kurwa, musimy dużo chodzić. To nie mam tu kurwa. Gdzieś kurwa niby tu ma być kryjówka. Kusza strażnika, ja pierdolę. I musimy tyle zapierdalać z powrotem. A idź pan do chuja. No nic. Lecimy w podróż. Pierdol. Na chuj titasz.
What's that?
Nie titaj, kurwa, kutasie, nie widzisz, że biegnę i się boję. A pierdolę. Pierdolonej kuszy nie mamy i chuj, nie możemy otworzyć pierdolę. O, co za suka. Skoczyła pierdolona z krzaka. Tak, trzeba tu czmychnąć jakoś. A, bo to gdzieś tam jest. No i chuj. Patrz. Przechodziłem 3 razy, kurwa, koło tego. 3. Nawet nie pomyślałem, żeby tam zajrzeć. O Boże. Myślę, jak tu zajść do tego tak z sensem. Żeby za bardzo nas nikt tutaj nie złapał za ryj.
Myślę, że to trzeba było tędy zapierdalać. Jak najbardziej okrężną drogą. Dobra. Zajebioza.
I haven't seen one of these in a while.
Patrz. Gdzieś. Kurwa. Starczyło tylko słuchać tego pierdolonego pierdolenia. Jak nigdy kurwa nie omijam, to mi się teraz zachciało omijać. O chuj. Ty, ty. Chłop babę rucha. Ty kurwa chodzisz, skąd oni wiedzą, że ten... O kurwa! Weź spierdalaj, człowieku. Ej, suka mi popsuła cały ten i teraz nie ucieknę. Aj, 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 aj. Chujowo, chujowo, bardzo chujowo. Typa. Rura, rura. Spierdalaj. Szybko. Och ty kurwa w życiu. Pierdol go. O, więcej, więcej ich dajcie, więcej, bo ja się już nie boję wcale, kurwa. Stój, pauza. Stój, stój, mi to. No. Tak, żebyśmy wiedzieli, gdzie idziemy. Ty. A coś za gładko poszło, nie? Aż nie może być.
Gotta be more careful with these things.
Tam pierdolisz pan głupoty, kurwa. Biegnij, a nie, kurwa, opowiadasz jakieś... Dwa kluczyki będziemy mieć. Dwie skrzyneczki sobie otworzymy. Zobacz, jakie kurwa obłowione my będziemy teraz. A. Pierdol wszystkie skrzynki. Dawaj wszystko, co leci. Też wezmę. To może nada. Stój. Pauza. Czekaj. Mam 3, mam 2. Tego mam mało.
To się może przydać. A, wróć, stój. Kusza. Kurwa, nie to. Czekaj. Tak. Dwójka. Pał. Trójka. Zajebiście. Dobra, musimy przypierdolić w ten tu dziwny cypelek. To kurwa niby na mnie patrzy. Pierdol taki głupot, człowieku. Oj, popsute. Nic mi się to nie podoba. O nie, to... Pierdolony. Oj! No chuj. Kurwa. Kurwa. No nie. No nie. Ja pierdolę, no. Ładuj. Ładuj. Jest więcej. O, cholipka. Ej, kurwa, nie mam. O Boże. Nie, jeszcze żyją. Nie. AD, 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 AD. No kurwa, pogryzie mnie. Nie, nie pogryzie mnie. Uj. Kolejny wstał. Kurwa, czekaj. R. R. O ja pierdolę. Pierdoleni. Stój, czekaj. Mogę. Dawaj, wszystkie. I biegnij. No to chociaż udawaj, kurwa, człowieku. O! A mi przypierdolił. Nie, no ja ginę tu. Skąd ich się tam tyle, kurwa, wzięło? Ej, tu Bozia jest. Znowu? Nie, no kurwa, to nie ma sensu. To pierdoli mnie zaraz któryś. Gdy nie ja się tym harpunem odwrócę i mu zajebie.
Dolta się. Dobra, kurwa. Oj, oj, dobra, weź mnie ujeb. Ugryź mnie. Będę cię bronił, bo jebałem. O. O, herbatka. Weszła. Ale tam to nadal ohydne. Dobra, czekaj. Cii, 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 żeby nie zjebać. Stój. Stój, patrz. Patrz. To od razu zrobię. Czekaj. Czekaj. Czemu to bym tak przypierdolił dyskretnie od razu? Czy nie? Nie no, ta. Kurwa, no nie. Mam pomysł. Stój. Dwójka. RK. Nie E. Widziałeś to? Że tych harpunów nie da się podnieść. To jest takie z dupy moim zdaniem, ale okej. Jebać to w gruncie rzeczy. Kurwa, tak mało mnie dzieliło i... Ach, chuj mi w dupę w sumie.
Probably should let Kidman know what's going on.
Daj, ekspresa do kawy. Teraz musi sobie porozmawiać.
Kidman, can you hear me?
Loud and clear. What have you got for me?
The good news is that I located O'Neill, and he was able to get me on the trail to find Lily.
Nie klika, kurwa, myszkę, idioto.
That's great.
The bad news is that Union is literally falling apart around me, and it's mostly populated by corpses and monsters.
Jestem z siebie dumny, bo jeszcze mega nie kwiczę na tej grze. Coś tam trochę jej przechodzimy, więc jest okej.
Oh, and that psycho I told you about? The one with the powers he shouldn't have?
Ja.
He's got Lily. I'm getting ready to head into the Marrow, which you neglected to tell me about, to get to him.
I'm sorry we didn't have time for a briefing before sending you in, but we didn't think it would be this bad.
Kurwa, za dużo to nie przeszliśmy, bo w sumie ja się godzina
It's just as bad as Beacon in here. No, it's worse. My daughter wasn't stuck in Beacon.
nagrania. Drugi odcinek z rzędu leci.
Okay, calm down.
Bo w sumie, bo tak, bo czemu nie?
Maybe I can help you out. Can you give me any information on this person?
Ta sama koszulka. To żartowałem, że się nie przebieram, nie?
Male, about 5'10", black hair. He fancies himself as some sort of artist.
I w sumie za dużo to żeśmy nie przeszli.
That's not much to go on.
Tell me something I don't know. I'm on my way to City Hall.
Dobra, przestań pierdolić.
I'll call you later.
Łyknij se kawy. Uspokój się. Ja też se łyknę herbaty. Uspokoję się przede wszystkim. Bo się bardzo wkurwiłem tą grą. Full HP to jest to, co lubię. Teraz trzeba oszabrować, co się da, wszystko. Kurwa, to tylko ta pizda z lustra. Właśnie. To jest cygałem, kurwa, z lekka. Coś tu mogę wziąć. Ciemny bełt. O, to.
Każdy bełt się przyda. Byle nie taki no tapicerce. To zbieramy. Czekaj, to jest do zapisu. To czekaj, byśmy zrobili tak. Stój. Kurwa, czekaj, jakby to zrobić. Stój. Pójdę tu. Najpierw podotykamy pielęgniareczkę. Może zanim podotykamy pielęgniareczkę, dotknę to. Stworzenie. Mogę coś stworzyć? Coś mogę stworzyć w sumie. Nie mogę tego stworzyć. Ulepszenia broni. Coś mogę, czekaj. Ładowania, zasięg, harpun. Czekaj. Co to robi to? Pokaż. To mogło być dobre. Ale ja bardziej, ale na to mnie też nie... Czekaj, to może tak. To no, to się przyda. Się przyda. Idziemy tu. Usiądziemy się. Trochę soczków pozbierałem, więc to na coś mnie tam stać. Mam chyba jeden klucz, albo dwa.
Detective Castellanos. Good to see you again.
Teraz uwaga. Ach, kurwa, bym cię tu wyłomotał. Wybierz, Zulcia, skrzynię. Tą? Kurwa, to żeś się wysiliła. O. A, no to, o, widziałaś? Kurwa, to żeś się wysiliła faktycznie. Daj, mózga. Czekaj, to by się tu przydało. Kurwa, w sumie to wysportowało, ale z drugiej strony leczenie by się przydało, ale z drugiej strony zdrowie by się przydało. To pokaż. Kurwa, no. Ale z drugiej strony biegać dużo muszę w tej grze. Pokaż. A to? To? Na to nie stać, a to by się przydało w sumie, no. O, kurwa. Ciężki wybór. Dobra. Daj to. Chuju będziesz biegał więcej. Dobra, pani dyrektor, ordynator, pierdalam. Miło było. Nogi fajne, ale muszę się pożegnać. Coś mi do oka wpadło. A, to ty, drogi widz, zostaw lajka, suba i komentarz. I zajrzyj na mojego TikToka, który jest zajebisty. Dobra, a ja... Czekaj. A ja to w sumie nie wiem, co mam zrobić. Zapiszę najpierw grę. To zrobię pierwsze. Kurwa, tak serio coś mi do oka wpadło.
Kurwa, już myślałem, że będzie piąty rozdział. Aj, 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 się przeliczyłem. Dobra, dawaj.
So this is the computer O'Neill was talking about.
Czekaj, muszę, kurwa, bo... A, tu jest.
Let's try that password.
A. Użyło mi. Serio? Bo chuju Windowsa nie usuń. Ty patrz. Szukał jakieś chuje muje i zobacz. To potowało nas. O kurwa, coś też, że tu już nie będzie tak hop siup. Dużo fajnych rzeczy dostajemy, więc tu ni chuja nie będzie hop. Chuj już się skrada, jeszcze nie wyszliśmy za drzwi. Chuj wie, gdzie jesteśmy nawet. Dobra, czekaj. Stój. Kurwa, czekaj. Tak, żebyśmy mieli max. W sumie... Ach, chuj, daj też, żeby był max. Zrobimy jeszcze jedno. Dobra, coś tam mamy. Ammo trochę jest. Tego trochę jest. Mamy 30 minut odcinka. To ja z tego miejsca będę się żegnał. Będę spierdalał na urlop. Ale odcinki są na cały tydzień, także luźno. Także trzymaj się, na razie. Yo, mordo.